Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania i tutaj horoskop miesięczny dla ryb na marzec. Zobaczmy ogólnie, jaki to będzie miesiąc. Ogólnie, jaki to będzie miesiąc. Dużo pracy na pewno u ryb i też oczekiwanie na spełnienie Waszych marzeń. Też może być decyzja do podjęcia, chcecie podjąć jakąś dodatkową pracę, czy też będziecie się zastanawiać, czy coś kupować w tym miesiącu, czy sprzedawać. Jest trochę zniecierpliwienia, zranienia ogólnie ze względów finansowych. To się pokazuje na pewno u wszystkich znaków, nie martwcie się. I praca, kochani. Praca, kariera, co dla Was? Tutaj jakieś ukryte sprawy w Waszej pracy, w karierze w tym miesiącu. Mogą być jakieś blokady. Musicie liczyć na siebie, ale też możecie w Waszej karierze otrzymać jakiś miły gest, niespodziankę, prezent. Ktoś może Was zaskoczyć, ale dużo ukrytych spraw. Uważajcie na pomyłki w tym miesiącu, żeby się nie pomylić w pracy. W ważnej kwestii na przykład. Kochani, w finansach. Zobaczymy, co dla Was w finansach ogólnie. Finanse coraz lepsze. Dacie sobie radę. Możliwe, że dopiero na koniec miesiąca te finanse poprawione. Spełnią się Wasze marzenia. Ale pamiętajcie, moi drodzy, że tutaj długo nie należy się wahać w finansach. Działajcie, działajcie, no, bo tutaj jest takie umiarkowanie, że na przeżycie jest, ale koniec miesiąca może Was zaskoczyć mile. Te finanse mogą być naprawdę ciekawsze i spełni się Wasze marzenie jakieś, także jest na pewno szansa na polepszenie. No dobrze, kochani, w miłości, w uczuciach. W miłości, w uczuciach. Też jest karta gwiazdy, karta księżyca. Tutaj będzie różnie, moi drodzy, bo w miłości są sprawy z przeszłości, które są trudne do wyjaśnienia. Z jednej strony czujecie szczęście, że ktoś Was kocha, że Wy kochacie, ale z drugiej strony jest trochę niejasności, zmienne emocje. Możecie wyczuwać, że właśnie ta druga osoba jest dla Was niekoniecznie szczera i tutaj jest tak w uczuciach 50 na 50. Właśnie to pięknie pokazał tarot, że naprawdę podążacie za równowagą w miłości, ale będzie to trudne.
No dobrze, kochani, w domu. Co dla ryb w domu? <clears throat> Ważne sprawy z przeszłości. Tutaj <clears throat> sprawy mogą powrócić. <clears throat> Duży projekt zaczynacie, może jakąś umowę będziecie w domu podpisywać. Też może być kupno samochodu, umowa na kupno samochodu bądź wynajem samochodu. Oczywiście w domu dobry status finansowy, coraz lepiej na koniec miesiąca zgadzałoby się, ale oczywiście w podróży ważne sprawy. No tutaj coś idzie z przeznaczenia. Czy to jest podróż, czy to jest nowa umowa do domu, czy to są sprawy jakieś, które idą losowo, to na pewno pozytywnie los dobrze tutaj Wam sprzyja, kochani, w domu. No i oczywiście zdrówko. Zdrówko, które jest bardzo ważne, zdrowie jest najważniejsze. Ojojoj, same, kochani, kielichy prawie. No tu jest dużo spraw hormonalnych, emocjonalnych, wasza wrażliwość, empatyczność, także daje o sobie znać. Ryby bardzo emocjonalny znak zodiaku i to wychodzi właśnie tu. Też dbajcie o swoje nereczki, nerki, nadnercza, układ moczowy. Oczywiście ubierajcie się ciepło i miejcie naprawdę ciepłe buty, szaliczek i rękawiczki, bo tutaj naprawdę dbajcie, dbajcie o to, żeby się nie przeziębić. No i kochani, niespodzianki dla ryb. Niespodzianki. No jest niespodzianka. Tutaj niespodzianka jest jako pierwsza, to jest na pewno prezent, ale ten prezent albo wyjaśnienie sprawy, coś się wyjaśni na pewno, otrzymacie jakąś niespodziankę. Tylko że ta niespodzianka będzie, moi drodzy, taka w połowie zadowalająca, ponieważ ktoś z jednej strony tutaj zrobi Wam miły gest, sprezentuje coś, czy Was gdzieś zaprosi, ale oczywiście też niespodzianki są właśnie z kłótnią. Pokazana jest jakaś sprawa, która Was zrani. Także dobrze się zacznie, a gorzej się zakończy w miesiącu, bo i będzie jakaś kłótnia, jakiś spór, który Wam nie będzie pasował, nie będzie coś po Waszej myśli. Ale moi drodzy, zawsze tak jest, tarot troszeczkę wyolbrzymia. Tutaj na pewno coś ktoś dla Was zrobi w tym miesiącu, ale też Może być właśnie tak, jak mówię, jakiś spór. Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę wspaniałego miesiąca. Do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się ciepło.